W tym odcinku opowiem Państwu o substancjach niezbędnych do prawidłowej pracy naszej wątroby, które powinny codziennie być dostarczone do naszego organizmu, oczywiście w pożywieniu, ale jeżeli jest to konieczne, w suplementacji. Wspomnę także, które nawyki żywieniowe będą wspierać wątrobę oraz korzystnie wpływać na jej proces detoksykacji i regeneracji. Zacznijmy od podstawowych i mogłoby się wydawać oczywistych nawyków, które są kluczowe dla prawidłowej pracy naszej wątroby, jak również całego organizmu. Mowa tutaj o spożywaniu dostatecznej ilości wody. Odpowiednie nawodnienie jest kluczowe, ponieważ aby wątroba mogła prawidłowo odtruwać, muszą również odpowiednio pracować nasze nerki, które będą wydalać toksyny rozłożone przez wątrobę. Przy braku odpowiedniej ilości dostarczanej wody nasze jelita także nie funkcjonują prawidłowo, co dodatkowo obciąża również wątrobę. Kolejny prawidłowy nawyk żywieniowy, który pozytywnie wpłynie na pracę państwa wątroby, to spożywanie codziennie surowych warzyw i owoców, najlepiej do każdego posiłku. Warzywa, owoce są surowe źródłem żywych enzymów, witaminy C, błonnika, naturalnych substancji antybiotycznych i przeciwnowotworowych. Dobrym przykładem jest tutaj papryka, która jest cennym źródłem karotenoidów, zwłaszcza beta-karotenu, kwasu foliowego, witaminy C, witaminy A, E, K i flawonoidów. A jak dowiedzą się Państwo w dalszej części odcinka, te substancje i witaminy są niezbędne do prawidłowej pracy wątroby. Następnym korzystnym działaniem wspierającym wątrobę jest unikanie spożywania tłuszczów, które obciążają wątrobę i woreczek żółciowy. Do tego rodzaju tłuszczu należą pełnotłuste przetwory mleczne. Zatrzymując się przy tej kwestii, wskazane jest ograniczenie spożywania mleka krowiego, a zastąpienie go mlekiem roślinnym, np. owsianym czy migdałowym. Unikać należy margaryn oraz przetworzonych czy rafinowanych olei, będących źródłem wielonasyconych kwasów tłuszczowych, czyli reklamowane oleje słonecznikowe, rzepakowe w plastikowych butelkach. Niestety, które powodują przewlekłe stany zapalne z przewagi obecności kwasów omega-6. Oleje te mają potencjalne działanie rakotwórcze. Bardzo niekorzystnie wpływają na układ sercowo-naczyniowy i hormonalny. Przyczyniają się do powstania cukrzycy numer 2, do stanów depresyjnych, demencji itd. Należy spożywać dobre tłuszcze zawierające niezbędne, nienasycone kwasy tłuszczowe w nieprzetworzonej postaci, czyli różnego rodzaju pestki, nasiona, orzechy, nasiona np. Pestki dyni, konopne, lniane, orzechy włoskie, awokado jest doskonałym źródłem zdrowych tłuszczy.
Oleje, które nadają się do smażenia, pieczenia czy duszenia, te, które mają wysoką temperaturę dymienia i nie wykazują właściwości wywołujących stany zapalne, to masło klarowane ghee, olej kokosowy nierafinowany i smalec gęsi. Jeżeli chodzi o oleje do stosowania na zimno, na przykład do sałatek czy polewania warzyw, to tutaj mamy ogromny wybór, zaczynając od oliwy z oliwek, oleju lnianego, konopnego, awokado, oleju z wiesiołka, ostropestowego, z czarnej porzeczki. Tutaj wybór zdrowych, na zimno tłoczonych olei, które mają odpowiedni też stosunek kwasów omega-3 do omega-6 i 9 jest naprawdę ogromny. Teraz przejdźmy do substancji, które są konieczne i wpływają korzystnie do prawidłowej pracy detoksykacji wątroby. Przede wszystkim aminokwasy. Naturalnym źródłem aminokwasów są jajka, ryby, orzechy, siemię lniane, kasze, ryż. Pierwszy aminokwas, o którym będę mówić, to arginina, obecna m.in. w orzechach włoskich, grochu, fasoli, soczewicy. Generalnie w nasionach. Substancja ta pomaga wątrobie w usuwaniu amoniaku, będącego produktem przemiany białka. Kolejny aminokwas to glutamina. Ten aminokwas jest konieczny, aby zachodził proces detoksykacji, a u osób, które spożywają większe ilości alkoholu, potrzeba zwiększonej ilości glutaminy. Również osoby z zaburzeniami jelitowymi, czy wrzodami, czy nadmierną przepuszczalnością jelit mają zwiększone zapotrzebowanie na ten aminokwas, gdyż z powodu tych zaburzeń wątroba jest jeszcze bardziej obciążona. Glutamina w organizmie jest przekształcana w kwas glutaminowy, z którego i z dwóch innych aminokwasów, cysteiny i glicyny, powstaje związek silnie chroniący wątrobę, czyli glutation. Glutation jest konieczny do detoksykacji wątroby, również po toksycznych pozostałościach po lekach. Glutation neutralizuje aktywne cząsteczki tlenu, zanim uszkodzą one komórki. Glutation jest pomocniczy w redukcji uszkodzeń wywołanych przez dym papierosowy, alkohol, promieniowanie jonizujące, metale ciężkie i chemioterapię. Kolejny niezbędny aminokwas to glicyna, która bierze udział w największej ilości reakcji biochemicznych. Jest konieczna do syntezy soli żółciowych oraz niezbędnych do procesu detoksykacji. Cysteina to kolejny aminokwas. Ten tym razem zawiera siarkę, także konieczna do detoksykacji. Cysteina jest prekursorem glutationu, który rozkłada zanieczyszczenia i toksyny i działa silnie przeciwutleniająco. Cysteina neutralizuje częściowo aldehydy będące toksycznymi produktami przemiany alkoholu przez organizm i zjełczały tłuszcz oraz ułatwia usuwanie z organizmu składników smogu. Smog to zanieczyszczone powietrze o wysokich stężeniach pyłów i toksycznych gazów.
Następne niezbędne substancje to antyoksydanty, takie jak witamina C, która między innymi pomaga kontrolować stężenie trójglicerydów. Jeżeli w wątrobie znajduje się sporo witaminy C, substancje toksyczne są o wiele mniej szkodliwe. Witamina E jest antyoksydantem potrzebnym stłuszczonej wątrobie, gdzie mamy do czynienia z odłożonym w komórkach wątroby niezdrowym, odłożonym tłuszczem. Ta witamina E chroni komórki wątroby przed tym szkodliwym właśnie tłuszczem. Naturalne karotenoidy, które znajdują się w owocach i warzywach, mówiłam o tym na początku, między innymi beta-karoten jest bardzo silnym antyoksydantem, a w organizmie przekształca się w witaminę A. Kolejnymi niezbędnymi substancjami są witaminy z grupy B. Źródło tych witamin to warzywa kapustne, mięso, jaja, groch, fasola, nać pietruszki, brokuły, płatki drożdżowe nieaktywne. I tak, B1, czyli tiamina, działa przeciwutleniająco i pomaga zmniejszyć toksyczne działanie alkoholu, palenia tytoniu i B2, czyli ryboflawina, konieczna do detoksykacji i odgrywa krytyczną rolę w procesie wytwarzania energii własnej organizmu. B3, niacyna, potrzebna w procesie przemiany tłuszczu przez organizm oraz utrzymanie prawidłowego cholesterolu. B5 reguluje poziom cholesterolu o około 15%, a poziom trójglicerydów o około 30%. Bardzo ważna dla osób spożywających dużo alkoholu, ponieważ przyspiesza proces detoksykacji wątroby z aldehydu octowego powstającego po spożyciu alkoholu. B6, pirydoksyna, hamuje powstawanie homocysteiny, czyli toksycznego związku przyspieszającego rozwój chorób sercowo-naczyniowych. Kolejny składnik to związek, to inozytol. Nie jest on wprawdzie witaminą, ale odgrywa bardzo ważną rolę w procesie metabolizowania tłuszczu i pomaga eliminować tłuszcz z wątroby. Niedobór inozytolu może sprzyjać stwardnieniu tętnic, podwyższonemu cholesterolowi we krwi, utracie włosów, występowaniu zaparć. Nadmierne spożywanie kofeiny może zmniejszyć ilość inozytolu. Oczywiście bardzo korzystny wpływ na wątrobę mają także zioła, na przykład ostropest plamisty, który zawiera słynną sylimarynę, czyli flawonoid, który ma nadzwyczajne właściwości oczyszczające, zmniejszające uszkodzenia wątroby i działanie ochronne na nią. Sylimaryna potrafi zwiększyć ilość właśnie glutationu oraz poprawić syntezę białka w wątrobie.
Kolejnym ziołem, myślę, które Państwo wszyscy doskonale znają, jest karczoch i obecna w nim cynaryna. Bardzo korzystnie wpływa na wątrobę, ponieważ wykazuje działanie żółtotwórcze i żółciopędne i ułatwia jej przepływ przez drogi żółciowe. Cynaryna działa rozkurczowo i ochronnie na komórki wątroby. Spożywanie regularne także kurkumy wspomaga procesy wątrobowe. Kurkuma ma silne działanie antyoksydacyjne, łagodzi zaburzenia trawienia, zapobiega namnażaniu się wirusów, bakterii, grzybów. Pobudza wydzielanie żółci przez wątrobę, a żółć jest potrzebna do prawidłowego rozkładu tłuszczów. Kurkuma jest również źródłem witamin z grupy B, witaminy C, o których była mowa wcześniej. Mam nadzieję, że te informacje z dzisiejszego odcinka będą dla Państwa przydatne i będą Państwo mogli wykorzystać te dzisiejsze informacje, aby wspomagać codziennie, naturalnie pracę swojej wątroby. Dziękuję bardzo i zapraszam na kolejny odcinek.